To dzisiaj to, co kulturystyki robią najbardziej, czyli kulturystyka, czyli mój ulubiony trening. Nie ma co ukrywać, nie jestem stworzony do biegania, ale biegam, bo lubię też, ale przede wszystkim ciało moje stworzone do kulturystyki i z tego nigdy nie zrezygnuję. To jest moja pierwsza miłość i pewnie ostatnia. No i też po prostu wygląd bez sprawności nie ma znaczenia i sprawność bez wyglądu też według mnie musi być jedno i drugie. Zaczynamy. Trening góry zaczynam sobie od rolowania piłeczką. Szukam miejsc bólowych, szczególnie na kapturze, tam u mnie mocne przykurczenia, tak żeby nieco zlikwidować ból i poprawić zakres ruchu. Następnie przechodzę do rozciągania obręczy barkowej, głównie najszerszego grzbietu, no bo też jest tam mocno przykurczony u mnie. No i też pracuję aktywnie, to nie jest rozciąganie takie pasywne, tylko aktywnie pracuję całym barkiem po to, żeby zaktywizować go lepiej do pracy. Potem przechodzę sobie do aktywnej pracy nad całym kompleksem barkowym, a szczególnie nad mięśniami stożka rotatorów, żeby tutaj te wszelkie rotacje nieco poprawić. I tutaj aktywna praca łopatki w zwisie, no bo będę się podciągał, więc warto to zrobić, ale też jako aktywne rozciągnięcie. I myślę, to na, na tyle. Robię kilka ćwiczeń konkretnych, żeby po prostu się dobrze rozgrzać. Plan treningowy, sama góra. Zaczynam od wielostawów. Na początku podciąganie wąsko, potem pompki na poręczach. Pierwsza seria robocza, jak najwolniej, jak najdokładniej, z powolną fazą negatywną po to, żeby uszkodzić mięśnie. Potem stopniowo będę y, przyspieszał, dodając nieco ciężar. Na końcu pewnie zrobimy y, jakiś regres. To lecimy. O, skupiam się mocno na pracy łopatki, czyli maksymalne ściągnięcie, maksymalne opuszczenie. Powoli w dół. O. Jadę tak około dziesięciu razy. Druga seria robocza. Dokładamy ciężaru, zmniejszamy ilość powtórzeń. Ostatnia seria robocza i dwanaście podwieszam. Zobaczymy, ile mi pójdzie powtórzeń.
I teraz regresja z ładną techniką, z mniejszą ilością powtórzeń, ale pewnie z pauzą, z rozciągnięciem, tak żeby zwiększyć tą objętość treningową, no bo nie oszukujmy się, ta ostatnia seria z ciężarem nie była za ładna technicznie. Pierwsze ćwiczenie główne za mną, to teraz drugie ćwiczenie główne na górę, też według mnie najlepsze, tylko teraz taśma push, czyli mamy pompki na poręczach. Zobaczcie przede wszystkim, jak wygląda technika. Wiele osób robi to niepoprawnie, źle, nie wie co kiedy się włącza. To, co jest najważniejsze, to jest aktywna pozycja, czyli nie tutaj gdzieś pochylona sobie, tylko bark jak najdalej ruszy, łopatki ściągnięte w dół, brzuch wciągnięty. W tej chwili nie obciążamy sobie za mocno mięśni stożków rotatorów, a tym, tym samym właśnie minimalizujemy ryzyko kontuzji. Więc w tej pozycji przechodzę w dół, ściągam mocno łopatki, wypycham się i znowu pozycja aktywna. I standardowo dokładam ciężaru. No to mamy czterdzieści kilo dowieszone. Zobaczymy, ile pójdzie razy. Poszło dziesięć razy, to teraz jedziemy regres bez ciężaru na maksa. Teraz przede mną dwie asysty, albo izolacja, jak zwał, tak zwał. Narciarz, czyli skupiamy się na dole najszerszego grzbietu, oraz high rise cable, czyli skupiamy się na barkach. Robię tutaj w pewnym zakresie ruchu, jeśli chodzi o yy, high rise'y, jeśli chodzi o narciarza, to robię w zakresie pracy ruchu najszerszego, czyli mniej więcej do stu dwudziestu stopni. Zobaczcie sami. Dobra. I taki zakres ruchu mniej więcej. Tutaj od razu jest seria robocza, nie pitole się w tańcu. O.
Pamiętajcie, odróżniajcie zakres ruchu, czyli to od zakresu pracy mięśnia. W, w drugą stronę maksymalny zakres ruchu, bo i tak chcę zaangażować całe barki od dołu do góry. Pamiętajcie, że barki to nie tylko przedni, boczny i tylny akton, ale też przedni boczny, tylny boczny. Mamy ich około siedem, więc pracujemy na wielu płaszczyznach. Ostatnie dwa ćwiczenia za mną. Teraz będą izolacje, chociaż można nazwać to wiele słowami. Będzie lumbar cable row, nie ma polskiej nazwy, musicie sami zobaczyć. I do tego unoszenie na boki hantle. Jak widzicie, trening głównie skupiony na moich słabych ogniwach, czyli barki i dół najszerszego. Lumbar cable row, czyli najpierw klęk jednonóż, mocno się zapieramy tak, żeby nic tam nie blokowało stabilizacji, brzuch wciągnięty poprzez lekki skręt. Wydłużamy sobie nieco mięsień najszerszy. On ma kilka funkcji. Teraz sobie oczywiście robimy przywiedzenie do tułowia. Pamiętajcie o łokciu, który jest przy ciele i mocno przyciągamy w skróceniu, czyli nie wyciągamy ruchu, żeby zaangażować dół. Bokiem, stabilna pozycja w siadzie, żeby nie kompensować podczas stania. Ja tutaj jeszcze cofam brodę, bo mam jakby taką tendencję, żeby pchać się do przodu, a wtedy bardziej angażujemy sobie e, czworoboczny część wstępną, czyli ten e, kapturowi. I jadę sobie wznosy jak e, najwyżej prawie, że. Op. Oczywiście seria robocza, więc jadę do upadku mięśniowego w płaszczyźnie łopatki.
To tak wygląda plan. Tu mamy ciężar, serie robocze, powtórzenia, przerwy. Wszystko zrobione. Nie jakoś mega duża objętość, ale intensywność była. A tak się prezentuje forma. Myślę, że tragedii nie ma. Troszeczkę oczywiście kilogramy w dół. Trzymamy się aż do D O S maratonu. Trening zrobiony, czas operacyjny około dziewięćdziesiąt minut, więc ok. No, jak widzieliście, nie było za dużej objętości, ale tak naprawdę w skali tygodnia jest to bardzo duża objętość, bo u mnie tych treningów jest sporo, więc pa- patrzcie głównie na jakość. Za dużo osób popełnia ten błąd, że po prostu robi za dużo. Jeśli chodzi o małe partie, to jest dziesięć serii, większe to jest do szesnastu dla większości osób, dla zaawansowanych wiadomo nieco więcej, ale nie oszukujmy się, większość z nas to są osoby początkujące. Raz w jedną stronę, raz w drugą. Głowę wyciągam jak najwyżej. O, i potem druga. Mocno spinamy poślad. Hop. Pracujemy nad całą stabilizacją boczną. Hop. Dobra, ciężkie. Ok, bark w dół, prawy, brzuch wciągnij. Mocno ściskaj lewego ketla, łokieć przy ciele. Łokieć przy ciele, trochę wolniej. Tak jest. I pracujemy sobie nad całym ciałem. Pracuje nam stabilizacja antyrotacyjna, nadgarstek, bark, brzuch, nogi, no w zasadzie całe ciało. Nie ma to jak właśnie spacery. Pamiętaj też o aktywnej stopie, czyli wbijaj mocno stopy w ziemię i przetaczaj stopę. Pomiary z podopiecznym, jak przeprowadzać? Przede wszystkim no właśnie nie oceniamy, nie mówimy, że, że ktoś jest gruby, chudy, dopakowany yy, i tak dalej, tylko mówimy fakty. Czyli analiza składu, składu ciała to jest coś, co można wykonać. Jest to robione metodą bioimpedancji, czyli przez ciało przepływa prąd o określonym natężeniu. Nie jest w żaden sposób szkodliwy, ale oczywiście wszystkie rzeczy metalowe należy wyciągnąć. Czy jest to miarodajne? Różnie. Niestety w większości przypadków nie jest miarodajne. Dlaczego? Ponieważ wystarczy, że napijemy się kawy, nie będziemy na czczo, albo coś zjemy i może się po prostu ta bioimpedancja nie udać. Więc jak już robimy, to oczywiście na czczo w tych samych warunkach, wtedy jest bardziej miarodajna. Ja patrzę w kontekście pomiarów na wszystko, też na zdjęcia, na obwody, na masę ciała i jeśli mi się zgadza wszystko, czyli jeśli ja widzę, że ktoś ma dziesięć procent tkanki tłuszczowej, widzę, widzę to na analizatorze, to jest ok. No jeśli widzę, że ktoś ma sześć, a tu ma dwanaście, albo w drugą stronę, no to wtedy mówię, że wyniki nie są miarodajne. Sam robiłem przed zawodami, miałem siedem procent tkanki tłuszczowej na maszynie takiej za sto pięćdziesiąt tysięcy.
I wyszło mi, że mam piętnaście procent tkanki tłuszczowej. Tu mamy Tanitę za siedem stów. Ona się czasami sprawdza, mówię, czasami nie. Bardziej w kontekście progresu osoby otyłej, bo jeśli mam osobę otyłą, ona sobie idzie w dół, to zawsze ten wiek metaboliczny, tłuszcz będzie spadał, wzrasta mu waga i wszystko idzie ładnie, pięknie. Trudniej jest, jeśli ktoś buduje masę mięśniową. Jeśli ktoś zbuduje mi dwa kilo masy mięśniowej, to w zasadzie w tych mm, cyferkach za dużo się nie zmieni. Yy, może pokazać, że jest dwa kilo więcej tłuszczu, a sylwetka może na zdjęciach wyglądać zupełnie yy, inaczej. Wiesz, metamorfoza yy, całkowita. Więc podsumowując, robimy jak najwięcej różnych pomiarów po to, żeby dobrze monitorować progres, bo monitorowanie progresu jest trudne. To nie jest prosta rzecz. Uważam, że nie powinna być robiona tylko i wyłącznie na samej wadze, no bo waga jest niestety mylna. Sama waga, same ważenie się to w ciągu dnia może się wahać kilka procent, w ciągu tygodnia to nawet może być pięć do dziesięciu kilogramów. Treść jelitowa, status hormonalny właśnie, okres u, u kobiet, to czy jesteśmy zestresowani, nawodnienie, czy była dwójka, czy nie była, to wszystko ma wpływ na masę ciała, a nie ma wpływu na skład ciała. Problemem hormonalnym, jakie jeszcze inne choroby znacie? Właśnie niedoczynność zaburzenia wzrostu też może być, ale bardziej myślę, no z takimi rzeczami jak akromegalia raczej sobie nie poradzimy, bardziej insulinoporność, cukrzyca, dalej endometrioza, P C O S, czyli zespół policystycznych jajników, to są takie bardziej choroby hormonalne.
Zaburzenia wzrostu z hormonami, hormonalne.
Oczywiście jakieś hipogonadyzmy w kontekście mężczyzn, ale najczęściej to jest niedoczynność bądź nadczynność tarczycy i wszystkie choroby związane z gospodarką glukozową. Kolano jest wypadkową stopy i biodra. Dlaczego? Teraz zobaczcie sobie. Jeżeli koślawią wam się kolana, czyli schodzą do środka, no zrób, zróbcie sobie ten ruch, zobaczcie, co się dzieje ze stopami. One też się automatycznie schodzą. I teraz rzadko jest tak, że tylko kolano jest problemem. Najczęściej jest to biodro, gdzieś tam słaby poślad i gdzieś tam stopa. Zacznijmy sobie od stopy. Teraz zróbcie sobie taki ruch, tylko i wyłącznie. Wbijcie sobie piętę. Tak, to jest pierwsze co. Wbijcie sobie mniej więcej trzeci palec.
Hop. I jakby zróbcie sobie taki łuk, czyli ten łuk podłużny, czyli aktywna stopa, trzy punkty podparcia, to jest podstawa do tego, żeby zrobić ćwiczenie. I teraz robię ruch na zewnątrz, jakbym chciał rozetrzeć kartki papieru. I teraz robimy sobie ruch w dół. I jakoś te kolana się nie schodzą, nie? Dlaczego? Ponieważ zaczęliśmy sobie od aktywnej stopy. Oczywiście w ruchu to będzie dużo trudniejsze, tak dalej, ale to jest podstawa. Jeśli ja zacznę od aktywnej stopy, yy, wbiję tą jakby stopę, zaktywizuję te mięśnie, to automatycznie kolano będzie w nieco lepszej pozycji. Potem się zajmiemy pośladkiem. Mówiąc tak profesjonalnie, kiedy stopę opieramy sobie aktywnie na piątej kości śródstopia, pierwszej kości oraz guzie piętowym, to ta stopa będzie aktywowana, bo włączamy sobie mięśnie, między innymi odwodziciel palucha. I teraz, jeśli od razu kolana idą do rotacji zewnętrznej, to co się dzieje? Aktywujemy mięsień pośladkowy. Pośladkowy właśnie średni, który pełni rolę stabilizatora kolana. Więc działamy na dwóch płaszczyznach, aktywizując tylko stopę, jakby zapobiegamy od razu koślawości kolan, ale też stopy. Tak jest. Aktywujemy sobie pośladkowy średni i mięśnie strzałkowe, czyli idziemy sobie hop do przodu, hop, rotacja na zewnątrz, jedna, druga. Czyli jest hop, hop, na zewnątrz, na zewnątrz. Tak, tak. I teraz kolana ugięte, brzuch wciągnięty, lekko sylwetka pochylona. Wzmacniamy sobie y, ca cały trójgłowy łydki, czyli tam brzuchaty płaszczkowaty. Dużo osób zapomina o mięśniu piszczelowym. To jest mega silny mięsień, on jest zapomniany. Dlaczego? No bo nie robi się y, właśnie takie spięcie na napięty. Dlaczego on, on jest tak ważny? On przede wszystkim odpowiada za zgięcie y, podeszwowe, czyli za ten ruch. To jest przydatne, szczególnie kiedy na przykład schodzimy z gór, schodzimy ze schodów, ale też buduje strzemię ścięgnisty, czyli cały jakby aparat, który związany jest za łuk podłużny stopy, czyli za zdrową stopę, razem, razem ze strzałkowymi. Więc zapraszam Cię tu. Hop. I teraz bardzo ważne, żeby go rozciągać i żeby on się też aktywował, czyli maksymalnie w dół, na pełnym zakresie pracujemy i góra, i spinasz. Tak jest. Tutaj tych powtórzeń trochę więcej. Oczywiście można na początku bez ciężaru, potem dokładamy, ale mniej więcej od piętnastu do dwudziestu pięciu powtórzeń, no bo on jest dosyć wytrzymały, tam są głównie włókna wolnokurczliwe, a poczujesz takie pieczenie z przodu piszczeli po pewnym czasie. I wprowadzamy to szczególnie dla, dla biegaczy to jest must have, dla wszystkich sportów zespołowych i dla osób, które mają gdzieś tam problemy ze stopą, haluksy, czy gdzieś tam ostroga piętowa, to mega ważne.